Świnka Głupinka w dniu czystości. Dziś na podwórku jest dzień czystości. Świnkę Głupinkę trochę to złości. Nikt nie ma czasu, wszyscy zajęci. Mruczek z miotełką dziarsko się kręci. Kury w kurniku robią porządek. Kogut wyciera ścierką kurz z grządek. Burek maluje budę na biało. Dach będzie w kropki, bo farby mało. Indyk pokazał się z odkurzaczem. Skąd ma odkurzacz? Nieważne raczej. Drużyna kaczek też pięknie sprząta. Znikają śmieci z każdego kąta. Każdy pracuje, więc trudna rada i śwince za coś się wziąć wypada. Płot myje świnka, smutny ma ryjek, jedną sztachetę godzinę myje. Wtem, co to? Kto tak dzwoni dzwonkiem? Ścieżką baranek idzie na łąkę. Baranku, czekaj! Skrzypnęła furtka, już świnka daje nurka z podwórka. Świnka z barankiem tańczy na łące, jej zachowanie jest czarujące. Więc mama owca robi szydełkiem szalik dla świnki z własnych kudełków. Naprawdę mile mijają chwile, świnka z barankiem goni motyle. A na podwórku już po robocie, cóż, kiedy świnki nie ma przy płocie. Gęsi najwięcej robią hałasu, może lis porwał świnkę do lasu. Trzeba zadzwonić, zapytać lisa. Burek w notesie numer zapisał.
Z notesem Burek wchodzi do budki, nakręca numer i oto skutki. Halo? Nikogo dziś nie porwałem, zęby mnie bolą już 2 dni całe. Ale gdzie świnka? Wtem niespodzianka. Tam, tam, widzicie? Obok baranka. Do twarzy śwince w nowym szaliku, ale płot umyć trzeba. Kwik, kwiku.